Okej, witam. Jestem CrazyCrafterify, a w tym odcinku zademonstruję wam super truper taki wiecie, domowe światełko. Idziemy do mojej chaty, wiem, professional. Okej. To jest najprostszy sposób, jaki widziałem. Tym gasimy światło, a tym zapalamy. Jest to najprostszy sposób, jaki kiedykolwiek zrobiono. Dobrze, to ja zgaszę światełko. No i widzimy się po krótkim timeskipie, w którym pokażę wam tworzenie. Ok, jestem z powrotem. Tam się respi wioska. Fajnie, cieszę się. Wszystko ok. Dobrze. Tu robimy trzykratkowy otwór. Teraz to niszczymy i to niszczymy i tu wypełniamy. Tak, żeby do pistonu szły te trzy kratki, wiecie. To zapełniamy, to zapełniamy. Uwaga, tego pola nie można zapełnić, kurwa. Dobra. To tak, <clears throat> nie na temat. Teraz przejdźmy do tego, co na temat. Teraz tak sobie. A no nie, nie będę tak szukał, tylko o, pół bloczek. Zbudujemy tutaj sobie, chociaż najlepiej się wziąć od razu za tam. Hopla. Tutaj sobie budujemy jakikolwiek chcemy domek. Ja sobie zbuduję dla przykładu tylko taki. Nie, to tylko platformka. Może. Nie będę tam, wiecie, marnował czasu na nagrywanie. Znaczy czasu z nagrywania. No wiecie, o co chodzi. Teraz... To jest dwa? O, cholera. To za dużo trochę zrobi. No dobra. Hop. I tutaj robimy to samo. Czyli hop, hop, hop. Hop. Czyli tak jak mówię, to jest najprostszy crafting when I ever, ever saw. So good.
Dla niektórych może to być niestylowe, dla niektórych stylowe. Ja to tylko pokazuję, ja nie decyduję, czy jest to styl, czy nie. To jest do gaszenia, to do zapalania. Patrzcie teraz. To zależy od tego, jak to umieścicie. Tylko dziwny jest ten bug, że jak przysuwa glowstone'a, to on się chwilowo gasi. No dobra, ja się takimi rzeczami nie zajmuję. O, tam kolejna wioska się respi. Dużo tu ogólnie jest wiosek. No cóż, dobra. Enderman? A nie, to jest lampa. Dobrze, tak więc ja byłem CrazyCrafterify oraz pokazywałem wam, jak stworzyć bardzo fajne, takie wiecie, włączane i wyłączane światło. Dobra, trzymajcie się i narazka.